Siemaneczko widzowie, witam na kanale Azorek T V. Dzisiaj studio troszeczkę w plenerze, aby jakość nagrania była troszeczkę lepsza niż wtedy ciemniejsze było ostatnio, jak nagrywaliśmy w studiu. Dzisiaj może nie będzie programu e, Wiadomości ze schroniska Azorek, ale zrobimy program z innej beczki. Jak widzieliście lub nie, na TikToku Adopciaki Kasi, to się Wam nazwa pokazuje, nagrałam TikToka, w którym e, powiedziałam, że z okazji dnia wolnego, jakim było Boże Ciało, czyli czwartek, zamiast odpoczywać stwierdziłam, że pojadę w inne miejsce pomagać, bo jak z definicji e, wiemy, wolontariat jest pomocą bezinteresowną, a nasi wolontariusze to niezbyt lubią siedzieć w miejscu jednym i odpoczywać, więc stwierdziliśmy, że odwiedzimy e, Fundację A L S, Pomoc dla zwierząt. I w dalszej części filmiku zobaczycie trzech podopiecznych, których udało mi się nagrać. Ja tam pojechałam trochę w formie fotografa, trochę w formie pomocy przy sprzątaniu, więc tak wszystko ogólnie. E, oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia, znajdziecie je na fanpage'u Obiektyw Kasi, to jest nazwa, oraz na Instagramie Kasia Ziółkowska, tutaj też będzie nazwa. Pamiętajcie, wszystkie nazwy oczywiście będziecie mieli w linku w opisie poniżej filmu. <laughs> E, oczywiście zapraszam Was na e, Facebooka A L S Pomoc dla zwierząt, ich Instagrama oraz ich stronę internetową, która się pokaże tutaj. No i tak jak przed chwilą powiedziałam, wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem, ale nim zaczniemy pokazywać Wam ich podopiecznych, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale, zwiększy to po prostu zasięgi. Pamiętajcie o dzwoneczku, wtedy dostaniecie powiadomienia o kolejnym filmie. Zostawieniu łapki w górze, jak podobają Wam się oczywiście nasze filmy. No i komentarzu, żeby nam się je miło czytało. Także nie przedłużając dłużej, zapraszam Was do zobaczenia podopiecznych Fundacji A L S Pomoc dla zwierząt.
Dziękuję serdecznie za dotrwanie do końca tego filmu. A nim się z wami pożegnam, mam dla was, widzowie, challenge. Jeśli do końca tego miesiąca, czyli czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na naszym kanale będzie sto, nie, żeby nie było łatwo, dwieście subskrypcji, razem z wolontariuszami podejmujemy się challenge'u, jakim jest wybór najbardziej lubianego wolontariusza przez oczywiście Azorkowe Psiaki. Więc jeśli wy tylko wybijecie dwieście subskrypcji do końca miesiąca, my taki challenge zrobimy i zobaczycie, kto jest najbardziej lubianym wolontariuszem wśród psów. Także jest o co walczyć, bo na pewno przy oglądaniu tego zabawa będzie niezła. Także do zobaczenia na następnym file, filmie już z wiadomości ze schroniska Azorek.